No. Siema, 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 pozdrawiam, sprzeciwiam, to oczywiście Ziutkowy Karzeł. Rozpoczynamy dzisiaj serię, długą, mega długą serię z The Escapists. Jest to gra na telefon, na konsolę oraz na komputery. Aktualnie jest przeceniona na Steamie, więc polecam. Oczywiście myślę, że pierwsze dwa więzienia będziemy robić na telefonie, a dalsze więzienia już będą odgrywały się pewnie na komputerze. Uciekasz? Fajnie. Nadeszła wiekopomna chwila, pora wcielić plan w życie. Przygotowania i ciężka praca w końcu przyniosą owoce. Do roboty, ucieknijmy. Dalej. Oczywiście mam samouczek na początek. Nie chciałem tego. Okej. Oczywiście tu będzie mi się o wiele ciężej grać. O wiele ciężej jest grać tutaj właśnie na przykład na takim telefonie. Musimy się dostać do jednego z więźniów. Wskakujemy, musimy wyjść z nim w interakcję. Kupić. Aktualnie policjant jest oczywiście totalnym botem. Więc no, tworzenie przedmiotów. A, musimy przesunąć, wytwarzaj skarpeto maczuga. Teraz to musimy przesunąć na naszą broń. Policjant oczywiście jest totalnym obesrołem, ale ja się zbugowałem. I w tym momencie chyba możemy zakończyć nasz tutorial. Wyjdź! <laughs> Ale niespodziewany bug. Okej, wygrywam poziom jeszcze raz, bez samouczka tym razem. Budzimy się w naszym więzieniu, tym razem jestem czarnoskóry, ale no nieważne. Ziutkowy karzeł. Karzeł, obudź się. Imię gracza. Może tak. Obudź się, imię gracza, to tylko sen. Tak się budzimy oczywiście. Snem było mianowicie to. Szanowny, witam w Center Perks, najbardziej komfortowym więzieniu w obniżonym rygorze w kraju. W imieniu całego personelu życzymy Ci szczęśliwego i relaksującego pobytu. Jeśli nudzi Cię telewizja kablowa, z dumą zaproponujemy inne ekscytujące atrakcje. Warden Bogi B.
Twoim celem jest uciec z więzienia. Jest na to wiele sposobów, a co działa w jednym więzieniu, może się nie przydać w drugim. Szukaj dziur w zabezpieczeniach i zbieraj przedmioty, które mogą ci się kiedyś przydać. Bądź cierpliwy, liczy się wyczucie czasu. Ja już umiem w tą grę grać i już wam wytłumaczę, jaki jest mój plan ucieczki. Oczywiście, dobra. Chodźmy na apel. Autozapis, gra zapisuje się, gdy wyświetlona jest ikona zapisu. Okej. Oczywiście ich nazwałem, jak nazwałem. O kurde, ekran mi się odwrócił z nieznanych przyczyn. Odliczyć czas. Pan Bestia. <laughs> Mr. Beast. Właśnie on ma do sprzedania nam rzeczy. Reputację mamy bardzo wysoką niego. Te rzeczy do sprzedania nam. Odwróć uwagę strażników podczas następnego obiad. Nie. Szpetne gówno. Nie patrzyłem, kto jest przeszukiwany. Ktoś zalał toalety. No to kretyni, którzy będą mieli przeszukiwanie cele. Eleven i Whistle, czyli nie ja. Więc możemy iść, w ogóle musimy przeszukać, jak wygląda nasza cela. W naszej celi znajduje się kabel, pluszowy miś. Nić dentystyczna nie będzie nam potrzebna. I to. Te rzeczy nie będą nam potrzebne oczywiście. My możemy spuszczać w innych klopach rzeczy. Lepiej robić to w innych, bo jak nam się spuczy, to będzie przyps. Dobra, już odchodzę od celi, musimy iść na śniadanie. Nie zlali mnie. Oczywiście moim planem jest... No, jak będziemy przy celi, to wam wszystko wytłumaczę. Możemy komuś dawać rzeczy też. Na przykład Elevenowi mogę dać pluszowego misia. Jemu mogę dać nić dentystyczną. Straciłem reputację gówno zjadka. On zaczął go klepać.
Co ma w ogóle? Drewno. A właśnie, jeżeli będziemy zbyt blisko policjantów przeszukiwać więźniów, to jest szansa, że oni nas zaatakują i zabiorą nam przedmioty. Moim planem jest... Czekajcie, tylko schowam to. Planem jest przekopać tą dziurę i później przekopać najlepiej tę dziurę. Później biec, biec, biec. I najlepiej tu przeciąć się obcinaczkami. To jest jeden z najłatwiejszych sposobów. Więc no, czas poszukiwań. O Jezu, masa drewna. Myślę, że nie. Trzecie się nie przyda. Natomiast dwa drewna mi się przydadzą, bo chciałbym stworzyć najsilniejszą broń w grze. Czyli nunchaku. Tylko potrzebujemy inteligencji. Ja bym odłożył to wszystko. Wziąłbym ze sobą tylko te dwie rzeczy. Bo może nas zacząć bić bez powodu. Znaczy w sumie z powodem. Dobra, już. Sorry. No dobra, zabrałem swój żałosny tyłek stąd. Zabrać to i to. Był papier toaletowy jeszcze tutaj, więc muszę zabrać jeszcze papier toaletowy. Bo kurde, oczywiście państwo tutaj są bardzo niemili dla mnie. Wytworzyliśmy papierowe narzędzie, które jest nielegalnym przedmiotem. Nielegalny przedmiot możemy poznać po tym, że mają czerwoną czcionkę na czerwono. Przeszukiwałem tylko górny. O, komuś się chyba zapchało. Pilniczek, beczka, penarium. Tak kosmetyczny zamiast... Beczka penarium bardzo poprawia reputację więźniów. Ale teraz czas wytworzyć inną rzecz, czyli kit. Kit jest o dziwo legalny. W komputerowej wersji jest wiadomo nielegalny. Nie powinien być legalny tutaj, ale jak widać, kitu w takim razie nie musimy chować. Właśnie, możemy poćwiczyć... I tu są rutyny ogólnie. Możemy poćwiczyć inteligencję. Inteligencji mamy na górze, mamy 40. Mamy poranne okienko teraz. Za niedługo powinien być obiad. O 13 powinien być obiad.
Więc no teraz się pośmiejemy z kotków i później idziemy za rutynami, kiedy wam już o wszystkim opowiedziałem. Tak, teraz mamy obiad. Ogólnie tutaj też są, inaczej są wszystkie interfejsy graficzne, w ogóle inaczej to wszystko wygląda. O, no nie, <laughs> ale coś inne dialogi, inne muzyki. Oraz właśnie inne rzeczy są legalne i nielegalne. Wiecie, komun, gównojadek. Gdzie jest gównojadek? Gównojadek. Mogę mu dać beczkę penarium na przykład. I poprawię mu reputację na maksa. Tylko że nie wiem, jak ich wynajmować jeszcze. A żebym miał swoich ziomków. Ale Eleven ma coś do sprzedania. Sobie rzeczy. Możemy wyjść sobie ze sobą. O, jestem pracownikiem. Teraz muszę odłożyć wszystkie nielegalne rzeczy, bo inaczej będzie przypał. Fuck. Najlepiej wszystko, żeby odłożyć. I teraz idziemy pracować. Jestem akurat pracownikiem pralni. Nie wiem, czy to był przypadek, czy nie. Ale zazwyczaj trafia się pracownik pralni. A nie, najpierw brudny pasiak tu. Teraz wkładamy te rzeczy tu. Oczywiście mundur policjanta oraz brudny mundur policjanta to jest też nielegalny przedmiot. Nie można z nim wyjść, bo wtedy chyba się coś złego stanie, nie? Nie widzę skanerów nigdzie, które mówią nam o tym, że coś się stanie, ale ja bym wolał nie ryzykować. Ćwiczymy naszą inteligencję. Póki czas. Bo teraz jest czas na ćwiczenia. Czyli i czekajcie, umyjemy się szybko, bo to powoduje, że dostajemy z powrotem energię, ponieważ teraz ćwiczymy. Lepiej ćwiczyć to.
Okej, let's go. Ktoś się klepie znowu. O dziwo to są 4 policjanci, którzy nas pilnują. Oczywiście tutaj siła jest zbierana. Teraz czas na prysznicę. Chcę, bym szybko sprawdził. O, szpetne gówno ma blachę. Nie, nie przyda mi się blacha. Czas poprzyjmować może przysługi. Zwróć uwagę, nie. Kolacja nie. Gównojadek jest ciekawski. Na razie nie chcę. Nie chcę się jeszcze klepać. Później, jak już nabiję, jak już dostanę pierwszą broń. Bambus jego kumple zabra. Szpatułka. Czyli muszę odebrać bambusowi szpatułkę. Tak zostanie gdzieś pobity, bo mamy bambusa. Jak zostanie pobity, to wiadomo. Odbieramy. Taśma klejąca to jest chyba najważniejszy przedmiot w tej grze. Więc tak. Przysługi mamy... Gdzie? Mamy przysługi? Dziennik. Tu mamy. Zabierz szpatułka od bambus. Tu mam notatki. Nie wiem, skąd się wzięły te wszystkie przedmioty tutaj, ale dobra. Bym stąd wyszedł. Przeszukam jeszcze cele jakieś. Tej nie przeszukiwałem jeszcze, więc przeszukam Eleven. Jezu. Bo tu możemy nazywać własną postać. To jest krem do rąk. Wziąłbym drugi papier. Kolacja jest teraz. Przeszukam jeszcze jedną szafkę. Jezu, Delix. Biedny. Bidulek. Brudny pasiek ma. Talk kosmetyczny ma, biorę. Talk kosmetyczny i pasta tworzą kolejny kit. Mi się ten kit przyda, wiadomo. By najlepiej, żeby mieć dwa kity. A poza tym to i tak nie jest nielegalny przedmiot, więc nie ma co się martwić. W ogóle patrzcie, możemy iść tu. I było normalnie, jest klatka wentylacyjna była. Podejrzane. Tak widzimy wszystkie niki.
Teraz mamy wieczorne okienko, więc możemy sobie na spokojnie jeszcze poprzeszukiwać cele. Zajmijmy się przeszukaniem jeszcze jednej celi, czyli tej. Dziada. Ma drewno. Wezmę skarpetę, żeby mieć jakąś broń. Mam mydło? Nie mam mydła. Ja bym może już zaczął się przekopywać w sumie trochę. Prawie go pobiłem. I w tym momencie to już chyba jest mój koniec. Czy on mi przeszukał cele? To jest teraz najważniejsze. Mam nadzieję, że nie, bo inaczej wszystko straciliśmy. Fartem. Nie mogę tego anulować w żaden sposób. Więc tu jest o wiele ciężej. Wezmę ten ostatni widelec. Jeszcze mi zostały cele na górze. Więc tam też lepiej przeszukać. Bambusa biurko mamy. Drugie drewno mi się nie przyda. Czarnuszek bambo. O, martwy szczur? Trochę sus. Co u czarnuszka bambo robił martwy szczur? Nie wiem, nigdy się nie dowiemy. Mamy jeszcze godzinę do ostatniego apelu, czyli wieczornego apelu. Pilniki, dwie taśmy klejące, ale okazja dobra. Kurde. Nie wiem, kto to był. Czy to było biurko, nie wiem. Klej. Kolejny pilnik. Jeszcze tam była lina, ale lina też jest w zasadzie nielegalna, ale mi nie będzie potrzebna. Lina w zasadzie nie wiem, do czego jest w zasadzie użyteczna. Ja bym mógł zrobić teoretycznie... Co bym zrobił? Co bym zrobił? Wziąłbym drewno. Potworzył trochę przedmiotów. To. Kolejne papierowe narzędzie i teraz atrament. Drugie papierowe narzędzie. Czy mamy wystarczającą ilość inteligencji? Atrapa cegły. Coś mega ważnego. Jeżeli się przekopiemy.
Dobra. Nic mi więcej nie zostało. Teraz wystarczy, nie wiem, pójdę nabić jeszcze trochę inteligencji. Wiecie, no myślę, że jeden dzień, jeden odcinek. Tak będzie najbardziej fair. Jeden dzień to jeden odcinek, wystarczająca długość filmu będzie. Lepiej od razu iść na apel, bo oni czasem na samym początku apelu mogą wyczytać te nazwiska, a czasem na samym końcu. Więc lepiej, żeby być na samym apelu. Każda poduszka została osobiście przez nas wypchana. Przejdźmy do pewnej pilnej sprawy. Najwyraźniej ktoś uciekł, ale wkrótce powrócił. Bez sensu. Tym imbecylom zafundujemy przeszukanie celi. Gównojadek i dziad. Dobra, zostanę. Nie mam co robić. Teraz musimy iść do łóżek. I tak się żegnamy. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Cześć.